Czy jedziecie tam, na zachód, czy jedziecie na wschód i tam prowadzicie wasze poszukiwania pod kątem ciepłych łon kobiet z innych kręgów kulturowych, to nie ma żadnego znaczenia. Facet obrotny poradzi sobie po pierwsze w każdej rzeczywistości. Na zachodzie wybierze pieniądze z tego, co jest, na wschodzie zrobi biznes z tymi ludźmi, co są. Zawsze z racji tego, że zmienił swój mindset i zmienił swoje miejsce operowania, ma potencjał, inicjatywę, więc to będziecie mieli, to wykorzystacie. Z tym nie ma problemu. Natomiast pamiętajcie, gdziekolwiek się znajdziecie, operujcie na materiale żeńskim tam, gdzie się znaleźliście. Na tym konkretnym materiale żeńskim i nie wywoźcie go nigdzie. Nie wracajcie, zostańcie tam, gdzie się wam spodobało, gdzie sobie wybraliście i tam się osiedlajcie. <clears throat> Dlatego, że kobiety na całym świecie są takie same i słuchajcie, nieważne z jakiego są kręgu kulturowego, chodzi wszystkim kobietom o to samo, o to, żeby sobie znaleźć ogarniętego męża, żeby zbudować, założyć rodzinę <clears throat> i żeby mieć komfort domowego życia i spełnienie wynikające właśnie z zbrania tej energii z przyrody, z ziemi, o której wam wcześniej wspominałem. Z tego samego powodu, <clears throat> jako suplement mogę wam tu dodać, jest dużo takich filmów, Never date woman over twenty-five. <clears throat> To też jest wielka prawda. <clears throat> Pamiętajcie, że w miarę upływu lat w przypadku kobiety wcale nie przybywa jej mądrości, tylko najczęściej przybywa jej tylko roszczeń. I kobieta, która chce założyć rodzinę z wami i która w tej rodzinie się dobrze odnajdzie, to będzie zawsze kobieta poniżej dwudziestego piątego roku życia. Kiedy nie przyszedł jeszcze ten balast związany właśnie z roszczeniami, bo zobaczyłem kawał świata, bo chciałbym mieć jeszcze to, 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 to i to. Nie przyszedł balast związany z warsztatami boskich kobiet, <clears throat> gdzie pani tylko zaczyna marnować i wyrzucać waszą energię. Wydaje się jej, że teraz właśnie wstąpiła na ścieżkę rozwoju duchowego. To wszystko bzdury. Pamiętajcie, że kobieta, która się nadaje na żonę, to jest kobieta do dwudziestego piątego roku życia, kiedy ona cały czas czuje, że jest atrakcyjna i to nią powoduje, czyli nie powoduje nią desperacja, tylko powoduje ją naturalny sposób wyrażania się jej urody w świecie. Ona obserwuje mężczyzn, którzy się um, jej podobają, którym podoba się ona i to jest dla was partnerka odpowiednia. Nieważne, czy ona jest z Bangladeszu, z Birmy, z Italii, z Anglii, z Niemiec. Tam, gdzie się znaleźliście, pamiętajcie zawsze, w krajach uprzemysłowionych to jeszcze jest lepiej widoczne, tam zawsze znajdą się kobiety jeszcze z dowolnych krajów, których sobie wybierzecie. Jeżeli jesteście w Londynie, we Frankfurcie, w Nowym Jorku, tam, słuchajcie, są kobiety z całego świata, możecie wybierać jak chcecie. Oczywiście modulo mindset tamtych miast, bo one tam po coś pojechały, więc to musicie zdawać sprawę, że wy nie możecie być Polaczkiem w Nowym Jorku, bo wtedy nie będziecie atrakcyjni, tylko jeżeli jesteście w Nowym Jorku, to jesteście New Yorkerem i na tej drabinie się znaleźliście. Z drabinę wybieracie wy Wasz biznes wybieracie wy, to co chcecie robić, jak chcecie żyć, wybieracie wy, a kobiety do tego równają, znajdują was, przyszpilają, zakładacie rodzinę i w ten sposób <clears throat> wszystko, co tutaj możecie osiągnąć. Tego wam życzę, z tego się cieszcie, nie ganiajcie za dużo po świecie, jeżeli biznes tego nie wymaga, nie spełniajcie za dużo żądań, tylko pamiętajcie, w każdym terenie znajdzie się kobieta z danej, konkretnej dla was klasy odpowiedniej, z odpowiednim wychowaniem, którą wy sobie przyciągniecie waszą misją życiową. To